Ta ciotka, jeszcze raz ci tu nagra, nagrywamy ten, ten tatuaż piękny Zuziuni.
To z daleka, z daleka to będzie jak całą rękę widać, o widzisz.
Połóż se tu ładnie.
No, tą rękę. O, widzisz, tak to ci widać całą rękę i, i wtedy widać, jaki jest tatuaż.
Mhm. Pomachaj cioci ręką. Powiedz, cześć ciocia.
Drugą ręką posłuchają.
Cześć, ciocia.
Fajnie jest, powiedz. No, tak to to.
No a my sobie tu normalnie siedzimy z tego.
Tak.
Muszę spróbować.
W Polonii mamy jeden program, tylko mamy polski.
Dobry jeden.
No, balkonik mamy piękny. Wiem, jest oświecony. Ale tu oświec, tu w tym pokoju.
Jest? Masz.
No, to w takiej dzielnicy jesteśmy, to same pensjonaty, ale tam kawałek dalej się idzie, to normalnie ruch jak w Rzymie. No, dwa pokoje, tutaj Zuzia śpi z Ewą. No, tutaj my. Telewizor, mamy tam aneks kuchenny w, w, w tym korytarzu.
O,
No,
Dziadek.
mamy.
Ty powinieneś mieć twarde łóżko.
a tylko i do niej twarde łóżko.
Jutro jeszcze porobimy tych filmów, to popuszczam. No narka. To będziemy musieli dzisiaj odpocząć po tych podróżach.